Witam serdecznie, moim gościem Dawid Pasiut, Bastek Niskowa.
Cześć.
Dawid, y, jesteście w grupie mistrzowskiej, nie przez, nie przez przypadek. Jak wytłumaczysz y, tą porażkę dzisiaj z Piemonte Calcio? Wiem, że tam wszystko było na styki, ale, ale no zacznijmy od tego. sześć jeden. Spodziewałem się innego spotkania.
No nie ma co, rozczarowanie jest, ale no nie mamy napastnika. Nie mamy napastnika, gramy bez napastnika. Grzesiek zerwał więzadła, nie ma, musimy sobie radzić bez niego. No i tak naprawdę nie ma kto tych bramek strzelać. No ostatnio, w ostatnim meczu też skończyliśmy bez bramki, dzisiaj się udało, sytuacje są, no ale nie strzelamy. Zabrakło też dzisiaj zaangażowania, walki. Chłopaki wybiegani, szybką piłką grają, rozpykali nas raz, dwa i po meczu.
Piemonte Calcio, jeżeli dobrze patrzyłem w tabelę, wyprzedzi was już bezpośrednim pojedynkiem. Chyba będzie miało jedno, jedno oczko więcej. Yy, troszkę to ciężka sytuacja dla was, bo o ile prezentowaliście się fantastycznie w pierwszej rundzie, start w drugiej rundzie nie wygląda najlepiej.
No nie, no zobaczymy, jeszcze są ile? Cztery mecze? Trzy? Trzy, trzy mecze. Zobaczymy, no trzeba walczyć. No, dzisiaj kompletnie bez, bez zajadłości wyszliśmy. No, jak zawsze gdzieś ta walka u nas była, tak dzisiaj kompletnie nie, bo w drugiej połowie coś od początku zaczęliśmy gnieść, no ale dopóki siły były, no to, no to, no to nie, oni nie, nie mogli wyjść z połowy, no a później siły opadły, po, poszła kolejna bramka, no i po meczu.
Oczywiście to, że Piemonte Calcio wygrało, to jest ich zasługą, ale nie obraź się, dzisiaj zauważyłem, że troszkę brakło wam charakteru. Taka moja obiektywna mi się wydaje opinia, a może to zła opinia, nie wiem, oceń.
Nie, no tak, no tak jak mówiłem, no wyszliśmy bez zaangażowania, bez walki. Jak mówię, no w, zawsze pięknej piłki nigdy nie graliśmy, ale zawsze gdzieś tą walką, zajadłością potrafiliśmy te trzy punkty dowieść. Dzisiaj kompletnie z tego nic nie wyszło. Szybkie bramki, zasłużenie wygrali, nie ma co, grali lepiej i myślę, że no, będą walczyć o, o awans.
Jak nadrobić braki kadrowe w postaci Grześka, skoro mówisz, że to taka klucz-, taka kluczowa postać, nie macie napadziora, no to co tu zrobić, żeby w tych kolejnych trzech spotkaniach sytuację przynajmniej tą bramkową poprawić na waszą korzyść?
Codziennie treningi z piłką, bicie piłki o garaż, o stodołę, o drzwi, <laughs> strzelanie i tyle. No nie wiem, no może trzeba się napić we własnym gronie, wyjaśnić pewne sprawy i tyle. No, głowy do góry i jedziemy dalej.
Jakbyście tak pili we własnym gronie, to zaproście organizatora.
<laughs> No dobra, jak coś będzie w szatni, to zawołamy.
A przyjadę z niejedną połóweczką. Dziękuję za wywiad.
Dzięki.